Dzień dobry Państwu. Nazywam się Krzysztof Sidor, pracuję w firmie Diomar i dziś chciałbym opowiedzieć Państwu o małej stacji czołowej OM10 dedykowanej dla rynku hotelowego. Ta stacja czołowa pozwala na podpięcie standardowego konwertera Quattro. Tutaj mamy 4 wejścia sygnałowe z konwertera. W środku w tej stacji jest 6 tunerów satelitarnych pozwalających na odbiór programów z 6 transponderów. I jeżeli te programy są zaszyfrowane, to te programy możemy dekodować na 4 modułach CAM, które tutaj możemy zainstalować. Programy ze wszystkich 6 tunerów satelitarnych mogą być dekodowane na jednym module CAM i to jest bardzo ważne w niektórych instalacjach telewizyjnych, tam gdzie chcemy na jednej karcie dekodującej dekodować programy z wielu transponderów satelitarnych. Ważną cechą jest też to, że ta stacja tutaj ma wyjście sygnałowe. Mamy na wyjściu aż 8 multiplexów cyfrowych DVB-C lub DVB-T, w zależności od typu instalacji hotelowej. I na tych multiplexach możemy te programy tak poukładać, że nawet jeżeli coś się zmieni po stronie odbiorczej na satelicie, to ta stacja czołowa zostanie tak przeprogramowana, że na wyjściu będzie stabilny sygnał telewizyjny i nie będą musieli Państwo przeprogramowywać telewizorów. Aby uzyskać więcej informacji, zapraszam Państwa do odwiedzenia naszej strony diomar.pl lub do kontaktu telefonicznego. Dziękuję bardzo.